Cześć, oglądasz film na kanale VICK Bricks. Zapraszam do oglądania. Nagranie pierwszego odcinka to z pewnością dla wielu youtuberów bardzo ważny dzień, jak nie dla wszystkich. Dla mnie również jest to bardzo ważny dzień, ponieważ dzisiaj nagrywam pierwszy odcinek na tym kanale VICK Bricks. Content tego kanału, tematyka, no to chyba już po nazwie i po tym, co widzicie na ekranie, to już chyba wiecie. Będzie to kanał, w którym będziemy rozmawiać o klockach Lego. No. Pierwsza rzecz, jaka jest ważna, bo w sumie to druga, bo o kontencie już sobie powiedzieliśmy. I teraz, kiedy będą pojawiać się filmy? Wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ każdy chce wiedzieć, kiedy ma sobie zarezerwować jakiś czas na swój ulubiony film. Filmy będą się pojawiać we wtorki, czwartki i soboty. Dziś mamy wtorek i widzicie ten film. Również bardzo ważną rzeczą jest godzina publikacji tego filmu. Moje filmy będą publikowane w godzinach około do godziny 18 powinien być już filmik opublikowany. Kolejna sprawa. Czym będziemy się zajmować na tym kanale? Otóż na tym kanale będziemy się zajmować jednym z rodzajów kontentu Lego, czyli dokładnie takim nienazwanym jakby, bo są trzy rodzaje, ja przynajmniej typuję trzy rodzaje. Jest taki typ recenzowania, jest typ takiego speed buildu, są tacy, co tylko speed builderzy, no ci zagraniczni to mają dużo subskrypcji. I są tacy, którzy nagrywają na przykład, nie wiem, lifehacki Lego, albo triki Lego, albo dzień z życia minifigurki Lego, albo co myśli fan Lego. No to jest takie jakby życie Lego, tak to można nazwać. I właśnie tym contentem my się na tym kanale zajmiemy.
Pierwszy film z tym kontentem pojawi się już w czwartek, więc bardzo serdecznie od razu zapraszam. Chyba omówiliśmy już wszystkie najważniejsze rzeczy, ale z takich pytań podstawowych. Albo jeszcze jedna rzecz. Będą też takie, na tym kanale pojawiały się czasem takie przebudowy różnych zestawów lub też budowanie właśnie swoich własnych budowli. Taka przebudowa nawet się chyba w tym tygodniu już w sobotę pokażę. Jeśli chodzi o recenzję dużych zestawów, to spokojnie, czasem one się będą pojawiać, ale tylko czasem. Z okazji jakiejś liczby okrągłej subskrypcji. O czym jeszcze możemy porozmawiać? No, o tym na przykład, że tutaj widzicie taki napis hello. Jeśli chcecie... Oj, ruszyłem tu kamerę, dopiero się uczę. Tak on wygląda, no nic specjalnego, no ale chciałem się postarać, żeby jak już ten kanał założyłem, to żeby to nie było po prostu gadanie i żebyście widzieli stolik, tylko żeby było coś ciekawego i żeby chociaż ten napis hello, żebym mu mógł pokazać. Jeśli chodzi o inne rzeczy, o których jeszcze możemy porozmawiać, no to również na przykład takie podstawowe pytania. Ile mam klocków Lego? Może nie jest podstawowe pytanie, ale często na pewno jest zadawane. Nie jestem do końca pewien. Znaczy wy jeszcze tych pytań nie zadaliście, no bo ja mam 0 subskrypcji. Bo ja jeszcze mam 0 subskrypcji, jak to nagrywam, ale takie pytania od razu odpowiadam, żebyście się już pytać nie musieli. Nie wiem dokładnie. A w tym roku przybyło mi już ponad 900 klocków. Myślę, że ponad tutaj, myślę, że klocków mam około 3-4 tysięcy, więc to nie jest jakoś bardzo dużo. A może 4,5, coś takiego nawet. Jest wiele osób, które ma więcej klocków, no ale ja jeszcze nie jestem dorosły. Więc jeżeli ktoś by się pytał, no chyba to nawet słychać jeszcze po głosie. Więc no na tyle klocków sobie nie mogę pozwolić. Chociaż mam marzenie, nie wiem, czy się spełni, czy się nie spełni, żeby sobie w przyszłości kupić dużo zestawów i być właśnie takim może recenzjonistą, coś takiego, albo takim właśnie taką osobą, która właśnie nagrywa speed build. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o tym, co wam tu teraz już trzeci raz pokazuję i zasłaniam ten ekran. Dajcie łapkę w górę, jeśli film wam się spodobał. W sumie to jeszcze nie jest jakiś ciekawy film. I pewnie jeszcze nie będę miał tutaj żadnych fanów, ale ci, co go obejrzą jako taki pierwszy film, żeby zobaczyć, co to był, pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, jeśli ten kanał was zainteresował. No i pora chyba już na pożegnanie. Napis hello wam się podobał? Możecie napisać w komentarzach. Piszcie w komentarzach propozycje do odcinków, propozycje do jakieś pytania, różne porady, no bo w końcu zaczynam dopiero nagrywać na YouTubie. I myślę, że możemy już zakończyć ten odcinek. To nie był długi odcinek, no bo wyjdzie tutaj 8 minut i trochę, ale myślę, że możemy się już pożegnać wreszcie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa.